Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, Aneta Staniszewska. Zaczynamy dzisiejszy temat tarcze finansowe. Od początku, jak zaczęły działać, co Państwo o nich wiecie, z czego skorzystaliście, w czym możecie jeszcze od nas otrzymać pomoc. Tarcza jeden zero była to tarcza w dwa tysiące dwudziestym, był to pierwszy P F R, czyli subwencja. Zakończona, zamknięta. Na koniec powiem na temat jej rozliczania. Tarcza dwa zero. Świeża, która dopiero się zamknęła, w niedzielę zakończyła się jej edycja, też subwencja finansowa. Tarcza trzy zero, która była w dwa tysiące dwudziestym roku, dotyczyła zwolnień z zusu trzy miesiące, z pewnością Państwo skorzystaliście. Potem wyszła tarcza cztery zero i tutaj uwaga dla Państwa, dla wszystkich przedsiębiorców, tak jak mówiłam wcześniej w poprzednim odcinku, tarcza nadal jest aktualna. Mogą skorzystać z niej przedsiębiorcy zarówno samozatrudnieni, jak i nieposiadający pracowników. Serdecznie zapraszam do współpracy, do odwiedzenia naszej strony staniszewska finanse kropka p l. Tarcza pięć zero, która była i dotyczyła zwolnień z ZUS, już też przeleciała, jest nieaktualna. Tarcza sześć zero, która wprowadziła nam zwolnienia z ZUS oraz dofinansowanie do pracowników, też już na tą chwilę nieaktualna. siedem zero, która weszła dla Państwa, jeszcze do stycznia ciągnęła pięć tysięcy pożyczki, inaczej zwaną dotacją do prowadzenia działalności. Na tą chwilę chciałabym Państwu zwrócić uwagę na nowość, bo to naprawdę jest świeżynka. W dniu dwudziestego ósmego lutego weszła nowa tarcza osiem zero. Jest to tarcza dla przedsiębiorców z wybranych branż, te, które były ostatnio najczęściej finansowane. Zwróćcie Państwo uwagę, że ta tarcza jest zarówno dla przedsiębiorców samozatrudnionych, jak również dla przedsiębiorców zatrudniających pracowników. Można uzyskać finansowanie na jeden miesiąc, dwa lub trzy. Trzeba spełnić określone warunki, które są zawarte w tej tarczy. Szanowni Państwo, bardzo proszę o zwrócenie uwagi na P K D, jak również zwróćcie uwagę na wymienione tarcze, które przed chwileczką Państwu wymieniłam, z których jeszcze do tej pory nie skorzystaliście, z których możecie skorzystać. Zwróćcie uwagę, czy wzięliście wszystkie, czy skorzystaliście z Urzędu Pracy Powiatowego, czy skorzystaliście z Urzędu Pracy Wojewódzkiego, czy wiecie, jak przystąpić i zacząć realizować tarczę osiem zero.
Na sam koniec chciałabym Państwa zainteresować tematem rozliczenia tarczy finansowej jeden zero, czyli tak jak wspomniałam wcześniej na samym początku, subwencja z P F R. Czy wiecie Państwo, jak rozliczyć się z tej tarczy? Czy wiecie Państwo również na temat tej tarczy to, że jeżeli wykażemy odpowiednie spadki, możemy uzyskać całkowite anulowanie tej tarczy? Zapraszam serdecznie do naszego następnego nagrania. Bądźmy w kontakcie. Dziękuję.